Dobra, mamy raz, dwa, trzy osoby. Trzy osoby, ósme levele. Ktoś jeszcze dołącza? <laughs> Ta postać jest zajebista, nie? No mistrz świata, nie? Postać z sitam, elo. Dobra, słuchajcie, czyli mamy cztery osoby, dobrze liczę? Zagramy jeden na jeden, zrobimy sobie taki mini turniej. Paldemi Apparition versus Dia Drill i Venin Deli, Deliturion versus Sitam, tak? Dobra, to gramy w takim razie do pięciu. Trzy, dwa, jeden. Ruszamy, moi drodzy. <laughs> I poszli, poszli. Na prowadzenie wychodzi Michi, leci, leci do przodu, ale Paldemi nie odpuszcza, nie odpuszcza. Walka tutaj na całego. Oj, Michi ma przewagę, ale Paldemi nie chce odpuścić mu tej sytuacji. Paldemi lewym skrzydłem idzie na bramkę przeciwnika. Czy uda mu się dotrzeć do bramki? Ale wybroniła Paldemi, ale wybroniła. Jedziemy w drugą stronę, moi drodzy. Walka na całego, walka na całego. Ach, te ósme levele, ale Michi chyba tym razem strzeli bramkę i mamy jeden zero. Mamy jeden zero dla Michiego. Paldemi próbuje kiwką, próbuje kiwką, lewa, prawa. Zobaczymy, co tu się wydarzy, co tu się wydarzy. Na razie mota przeciwnika, chcę zobaczyć, z której strony udaje się to zrobić najlepiej, ale Michi nie odpuszcza. Michi nie odpuszcza, ale jedzie. Aj, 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 aj. Proszę bardzo, proszę bardzo, biegnie z piłką, biegnie z piłką, czy uda się? Proszę bardzo, mamy wyrównanie w tym momencie. Mamy wyrównanie jeden jeden. jeden jeden, piłeczka po stronie Michiego. I Michi rozpoczął. Szybkie rozpoczęcie, zobaczymy, co tym razem pokaże. Jedziemy lewą flanką, lewą flanką, Michi podbija, podjeżdża, ale Paldemi nie tak łatwo, nie tak łatwo. Obrona. Ajajaj, te kiwki, ach, niczym Ronaldinho próbuje omotać tutaj Michiego, czy uda się? Otóż to, moi drodzy, udało się. dwa jeden dla Paldemi. Zaczynamy, zaczynamy, moi drodzy, trzecią rundę, trzecią rundę. Michi rozpoczyna swój dribbling, ale Paldemi nie odpuszcza, nie odpuszcza. Proszę bardzo, jakie kiwki tu się dzieją. Oj, czy Paldemi? Ajajaj, ale wybronił. Ale jednak nic z tego, mamy trzy jeden dla Paldemi. Ależ błąd w obronie zawodnika w, w białej koszulce. Ajajajajaj. O, przerwa taktyczna, sędzia, sędzia musi chwilę zrobić przerwę, bo tutaj coś się wydarzyło, coś się wydarzyło u zawodnika w fioletowej koszulce. Potrzebuje jakąś przerwę. Okej, my jesteśmy gotowi tutaj, więc piłeczka po stronie Michiego. Mamy trzy jeden i moi drodzy lecimy. Czwarta runda. Zobaczmy, czy Michi się odgryzie. Czy Michi ma jeszcze szansę zdobyć kolejne bramki i tym samym wygrać z Paldemi? Ale zobaczmy, co tu się dzieje. To jest wjazd na pustą bramkę, moi drodzy. cztery jeden. cztery jeden dla zawodnika we fioletowej koszulce. Piąta runda, mamy cztery jeden dla Paldemi. Zobaczmy, czy Paldemi skończy ten pojedynek. Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Michi leci na bramkę. Oj, oj, oj! To może być dobra sytuacja, ale jednak Paldemi wybroniła. Wybroniła tą sytuację, próbuje dryblingu. Zobaczmy, co tu się dzieje. Oj, oj, oj! Oj, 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 uwaga!
Mamy to! Paldemi zwycięzcą pierwszego półfinału. Tru! <laughs> I zapraszam tutaj e, zawodników Paldemi Win. Zapraszam e, tutaj zawodników drugiej drużyny. Naprzeciwko siebie stanęło dwóch zawodników. Venin Delu Deliturion oraz Sitam. Dwóch potężnych zawodników. O kurwa, co tu, <laughs> co tu się dzieje? Coś ty przyniósł na tę rozgrywkę, kurwa! <laughs> Jebaniutki wszystko przyniósł, co tylko mógł, nie? Tu chyba musimy zrobić, słuchajcie, wprowadzamy jakieś testy antydopingowe przed rozgrywką, bo tak nie może być. Tak nie może być, to jest pierwszy, ostatni raz. Żółta kartka dla zawodnika w fioletowej koszulce. Sitam otrzymuje żółtą kartkę za to przewinienie. Zaczynamy! Jedziemy, Sitam już dorwał się do piłeczki, ale tu jest dribbling! Ale tu jest klasa! Co tu się dzieje? Moi drodzy, jakie szybkie rozpoczęcie tej przygody. Oj, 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 oj. Zaczynamy, zobaczmy, czy Venin postawi opór. Czy Venin postawi opór. Zobaczmy, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Ale go porobił, niby stał w miejscu, a jednak poszedł po piłeczkę. <laughs> Zawodnik w szarej koszulce aż z zachwytu wpadł w bramkę razem z piłką. Matko Boska! dwa zero dla zawodnika. Fioletowa koszulka z Sitam prowadzi dwa zero. A więc piłka znów po stronie Venina. Zobaczmy, czy to będzie jednostronny pojedynek. Venin ma chrapkę na wygraną, ale na razie mu nie idzie. Na razie mu niestety nie idzie. Jednak różowa włosy jest delikatnie lepszy, delikatnie lepszy i prowadzi dwa zero. I rozpoczął. Rozpoczął, a nie ta bramka! Do przodu! Bardzo dobrze, o to chodzi. Idzie, idzie, zapomniał piłki. Zapomniał piłki, ale może, może, patrzy, co zrobić, gdzie jest jego przeciwnik. Oj, oj, oj! Ale poszedł na ciało z przeciwnikiem. Oj, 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 trzy zero, moi drodzy. Czy Venin się jeszcze podniesie? Zobaczmy, co się dzieje. Venin skupiony. Nie wie jeszcze, czy rozpocząć, czy poczekać. <laughs> Sitam wylogował! Dał fory swojemu przeciwnikowi! Co tu się dzieje? O Jezus Maria! Zobaczmy, co tu się dzieje. Sitam przy piłce. Próbuje, próbuje ten dribbling, ależ ta gracja, ale on pięknie tą piłką drybluje. Venin nie wie, co się dzieje. On nie wie, co się dzieje, ale zobaczmy, czy mu się uda, czy mu się uda. Proszę bardzo, jest pięknie, jest pierwszy odbiór, ale Sitam jednak wychodzi na prowadzenie, moi drodzy, mamy cztery zero. Mamy cztery zero dla Sitam, mimo tego, że chciał dać fory, mimo tego, że zniknął na chwilę z boiska. Zobaczmy, próbuje, próbuje, chce pokazać, na co go stać. Zobaczmy, zobaczmy, ale Sitam nie odpuszcza.
Sitam nie odpuszcza i Sitam, uwaga! I mamy, moi drodzy, pięć zero! Mamy pięć zero dla gracza. Fioletowa koszulka, a więc Sitam wygrywa i tym samym awansuje do finału. A więc, moi drodzy, witam serdecznie, witam serdecznie wszystkich widzów, wszystkich zgromadzonych na trybunach oraz tych, którzy są na streamie. Witam was serdecznie i to właśnie dzisiaj, właśnie teraz toczymy finałowy pojedynek, finałowy pojedynek, turniej w Yalahar, na Orliku w Yalahar, gdzie dwóch bardzo silnych przeciwników stanie naprzeciwko siebie, aby zawalczyć o główną nagrodę, czyli dwieście pięćdziesiąt tibia coinów. Emocje nie z tej ziemi. Piłka jest na środku, także zabieramy się za rozgrywkę. A więc, moi drodzy, startujemy. trzy, dwa, jeden. I ruszyli, proszę bardzo. Sitam wychodzi znowu na prowadzenie, zobaczmy, bo to może być mocny finał. Zobaczmy, kto ma szybsze rączki albo nóżki. I jednak Sitam, pierwszy gol, pierwszy strzał, pierwsza brameczka. Ależ on jest dzisiaj efektowny, ależ on jest dzisiaj efektywny. Ależ on jest dzisiaj wspaniały. I rozpoczynamy drugą rundę, drugą rundę. Czy Paldemi uda jeszcze się wyjść na prowadzenie? Czy ma jeszcze szansę w finale naprzeciwko mocarnemu zawodnikowi o niku Sitam? Zobaczmy, zobaczmy, co tu się dzieje. Próbuje teraz dryblingiem, próbuje dryblingiem, lewo, prawo, lewo, prawo, ale jednak tutaj Sitam w obronie bardzo fajnie sobie radzi. Zobaczmy, co tu się dzieje dalej. Zobaczmy, co tu się dzieje. Ależ on ładnie drybluje tą piłeczką, ale Paldemi nie odpuszcza. Nie odpuszcza! I uwaga! Mamy wyrównanie, moi drodzy. Mamy jeden jeden w tym pojedynku. Sitam ma piłeczkę przy swojej nodze i rozpoczyna rundę numer trzy. Jedziemy, tutaj jest ładny teraz dribbling, pokazanie umiejętności indywidualnych zawodnika z Sitam. Zobaczmy, co zrobi, co zrobi, jaki ma plan na tą rundę. Jaki ma plan na tą rozgrywkę, czy uda... Oj, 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 oj. Uwaga, ale on to zrobił! Ale on to zrobił, proszę państwa, i mamy dwa jeden dla zawodnika z Sitam. No coś pięknego. I rozpoczynamy czwartą rundę. Mamy w tym momencie dwa jeden. dwa jeden dla zawodnika z Sitam. Zobaczmy, zobaczmy, co tu się dzieje, co tu się dzieje. Czy Paldemi jeszcze wyrówna? Czy Paldemi... Oj, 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 oj! Ale tutaj błąd zawodnika Paldemi i mamy trzy jeden, mamy trzy jeden dla Sitam. Aj, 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 aj. No niestety zawodnik zapomniał piłki, zawodnik zapomniał piłki i poszedł do przodu. Myślał, że jak sam wejdzie w bramkę, to zdobędzie gola. No niestety nic z tego, nic z tego. Na takim levelu nie robi się skosów. Bardzo dobra porada, ale kurde zakpił. Ale zakpił ze swojego przeciwnika. Aj, aj, aj. I lecimy, Paldemi rozpoczyna czwartą rundę. Zobaczmy, czy jeszcze się podniesie. Czy uda się zdobyć Wyrównanie, a następnie wygraną w tym finale. Zobaczmy, ale on idzie! No nie, on jest nie do pokonania. cztery jeden dla zawodnika z Sitam. Jedziemy, tak? Jedziemy, piąta runda, ale tu co, co jakieś oddanie piłki było. Co tu się wydarzyło? Co tu się wydarzyło teraz? Uwaga, uwaga. No i moi drodzy, mamy pięć jeden. Zawodnik z Sitam zdobywa dwieście pięćdziesiąt tibia coinów. dwieście pięćdziesiąt tibia coinów. Wydaje mi się, że to była już taka delikatna nuta poddania. Delikatna nuta poddania. Zawodnik Paldemi zwątpił, że ma jakiekolwiek szanse po prostu. Ssi był dzisiaj nie do pokonania, słuchajcie. Ssi był dzisiaj nie do pokonania. Gratulacje dla zawodnika z Sitam.
Tylko dia, tylko serwer dia, kluby posysają dia. Tylko serwer dia.